Szklanka, kieliszek koktajlowy, kieliszek do wódki. Wszystko to już było. A zastanawialiście się, jak podać w niekonwencjonalny sposób fajny koktajl do waszych gości? Butelka, słoik. Ja mam dzisiaj taką fajną butelkę po mleku. I na pewno ona zaskoczy waszych znajomych, jeżeli przygotujecie im ten prosty, a zarazem bardzo smaczny koktajl. Do przygotowania będziemy potrzebować shaker wypełniony lodem, 50 ml czystej wódki, 100 ml napoju pomarańcza mango i to wszystko energicznie wstrząśniemy z lodem. Nasz koktajl przelewamy do wcześniej przygotowanego naczynia. Całość uzupełniamy syropem z owoców granatu, który osadzi się na dnie naszego naczynia. Do tego rurka za dekorację posłuży świeża mięta. Oto nasza własna wariacja wódki Sunrise. Warstwa syropu, którą dodaliśmy, ma imitować wschód słońca. Czyż nie wygląda apetycznie? I najważniejsze, degustacja. Ten koktajl jest idealny. Bardzo prosty w przygotowaniu, a zarazem słodki, orzeźwiający. Panowie, musicie to przygotować waszym kobietom. Ja właśnie przygotowałem go dla mojej narzeczonej i chyba sam go wypiję. Na razie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli przepis był pomocny dla Was i łatwy w wykonaniu. Dajcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy piec, smażyć, gotować. Wszystko oczywiście na bazie alkoholu. Na razie, hej!